Dzień dobry wszystkim, którzy wbijają. Tak swoją drogą, to akurat nie będzie wszystkich z was interesowało. E, powiedzcie, że mam tu Nilę kupioną. Dobrze, że jest na tym koncie.
I don't blame you.
Samira, mogę wziąć Samirę, bo jest trochę podobna, bo jest trochę podobna, bo jest trochę podobna.
They're the same picture.
Nie masz co robić między grami w ligę albo w trakcie podróży komunikacją miejską? Mam coś, co może ci się spodobać. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest ulubiona gra polskich internautów Raid Shadow Legends. Dzięki setkom artefaktów i bohaterów, których znajdziesz w Raid, w każdym momencie będziesz miał co robić, odkrywając najlepszą ich kombinację. Użyj kodu Q R lub linków, aby pobrać grę na telefon lub peceta. Moją ulubioną frakcją w Raid są elfy na Haju. Mm, chciałem powiedzieć High Elfy. Elfy w Raid uformowały swoją cywilizację tysiące lat temu, walcząc z napadami orków. W pewnym momencie Sirot stworzył odłam wśród elfów i wykorzystał je, żeby zaatakować królestwo, powodując jednocześnie wybuch wojny domowej. W tym miesiącu w Raid jest masa specjalnych wydarzeń, w tym trzeci sezon Forge Pass z wieloma limitowanymi nagrodami. Dodatkowo Raid wypuszcza nową legendarną postać, Death Knighta. Co najlepsze, każdy może dostać go za darmo, a jedynym wymaganiem jest pobranie gry i zagranie w nią w ciągu siedmiu dni do dwudziestego siódmego października. Jeżeli jeszcze nigdy nie grałeś w Raid, to teraz jest idealny czas, żeby zacząć. Użyj kodu promocyjnego D K Rises, żeby dostać darmowe itemy i wylewelować swoją najsilniejszą postać do pięćdziesiątego poziomu. Nowi gracze, którzy zarejestrują się korzystając z kodu Q R lub linku w opisie tego filmu, dostaną starter pack wart trzydzieści dolarów, darmową postać oraz dodatkowe przedmioty, które pojawią się w waszych skrzynkach w ciągu trzydziestu dni.
When I can be savage.
Jestem martwy? Kurwa, wszedłem w to. Ja beznadzieja. Na pierwszym levelu jak się dałem tak spizgać,
Guns and swords go together like rice and
potem ciężko mi się będzie rozhitowało. No wiem, że troluję, no nigdy nie gram krótkozasięgowymi carry. Czy myślałeś o tym, żeby zagrać w Dotę dwa? E, to nie blokuje Q Luciana, nie?
great it would feel to shoot my pack. These things are reversed.
A może kiedyś zagram trochę. Już kiedyś troszeczkę grałem.
Where are your guns?
Powiem szczerze, granie w kilka tych, granie w kilka gier MOBA jest strasznie taksujące, jeśli chodzi o czas, nie?
Refuge.
That label is where I draw my strength.
Dobra, w C S-ach nie jestem w plecy. Myślisz, że Riot zrobi Ligę dwa? Nie, po co? Ja myślę, że robienie drugich y, części gier, tak jak Dota na przykład zrobiła, to nie jest dobra decyzja.
Some choose steel, others bullets. Why not both?
Generalnie wystarczy, że early będę grał bezpiecznie, nie? Trochę. I powinno być ok. Jako że mam Yuumi.
Life's simple.
No i też prawda, niech, niech tą grę najpierw wypuszczą w całości, niech wyjdzie z beta liga.
The shot or lose the chance.
Dopiero potem będziemy się zastanawiali, czy jest sens dla Riotu robić jakieś inne gierki. Tej bezpieczne early? No właśnie.
Last person I loved thought I was too.
No ale też gram na tą.
They're lost.
Na Zyrę. Zyra jest bardzo dobra w tym.
Now you're ready to prowl.
No dobra. Oni jak tak robią, to puszują.
In the line.
Jeśli Rammus nie zdejmuje, to powinniśmy poprzeżywać. A Rammus jest na midzie.
Has been slain.
Ej, muszę kiedyś zrobić takiego streama, że nie patrzę na czat. Zobaczyć, jakby wtedy mi szło.
Hope I get some blood on these boots. The color's a bit dull. Just
No nie, nie mogę im tych plate'ów chyba nie dać. Tam jest Rammus. No ja ginę. Ale Warwick ma... Dwa fragi tutaj poszły dla nas. Okej. To jest trochę głupie, bo w pierdol dostawaliśmy mocno na tej linii. Ale wcale nie jestem w plecy po tej akcji. Jesteśmy tak, powiedzmy, na zero. Tak, nie, nie raz zbanowana. Jeżeli tylko nie będzie zbanowana, to będę brał chyba tą Samirę, którą nie potrafię grać.
Sometimes I'm the hero, other times I'm the villain. It's all a matter of perspective.
Po co stream bez czatu, jak możesz po prostu nagrać odcinek i będzie podobnie? Eee, no nie sądzę, żeby było podobnie. A jeśli jest podobnie, to wtedy co za różnica, nie? Ponad rok temu mówiłeś, że powinien być stream bez mikrofonu. Tak, no, że jakbym taką chciał, chciał się serio spinać, jeśli chodzi o gierkę.
If they think I'm here to train my... They're idiots, just like all the others.
Co on kupił? Mamy te same itemy.
I am the beauty and the beast.
Tak szczerze, to i tak chyba nie możemy za bardzo walczyć. Zaraz tutaj będzie ta, zaraz będzie Zyra. Chyba. Nie wiem, czy ona kampi na Yuumi?
Nothing more lethal than comfort.
Jakby coś kombinowała. Faktycznie. Stoi w tych krzaczorach. Wydaje mi się, że w takiej sytuacji w ogóle Yuumi nie opłaca się latać poza mną, nie? Tu falę podtrzymam.
The Ascendant think they are wrong.
Marwek dzisiaj nagrał o pomyśle Ligi dwa. No moim zdaniem to nie, nie, nie ma, taki temat w ogóle nie ma sensu, nie?
Only need one eye to get my mark.
Jakby z perspektywy Riotu lepiej jest robić jeden produkt niż, niż kontynuację ligi. Nie wiem, na przykład Overwatch myślę, że duży błąd robi z tym Overwatchem dwójką. No to może, nie, nie wiem jak oni chcą nawet dystrybucję tej gry robić.
I've got a few.
Może jednorazowy zastrzyk yy,
A few more.
im da gotówki.
These are reversed. My spring, your thought.
No nie mogę ten. Muszę tak stać jak debil trochę. Jeśli chcę C S-y jakiekolwiek zgarniać.
Always keep telling me to settle down. <laughs> Not my style.
Mimo to, że bez sens. Niech oni najpierw tą ligę ogarną. Z tą ligą też myślę, że za, za dużo nie będą zmieniali.
True.
Nice!
Celebrate the occasion.
Na chwilę się oddzielili i udało nam się wyczuć ten... Wyczuć okazję na fraga. Jeżeli by Zyra byłaby obok, yy, albo miałaby... Albo miałaby tego... Ee, Erkę, to bym zginął chyba, nie? No i Drake dla nas. Great success.
I'm the rose that survived the death.
Prawda, kot jest broken. Kto mówił, że na szóstym się wywali? Wszyscy! Ten czat to są hejterzy. Zmień te organy? Czemu? Popatrz, wielu osobom się podobają.
Every girl, there is a queen.
Już ma szóstkę.
Where are your friends? I never go out of style.
Ej, myślę, że y, staki kala powinny być z roślinek Zyry. Nie, to chyba zbyt chamskie by było. Byłoby zbyt chamskie, nie?
Well-behaved women don't make it in Noxus.
Hmm. Nie powinienem wychodzić, jak nie mam W.
An enemy has been slain.
Together like rice and
Jak C S-y? W C S-ach jestem troszeczkę do przodu. Bez flesza nie będę próbował się wbijać. Zyra jest tutaj.
Rampage.
Ej, nie widziałem roślinek tu.
Slain.
Kurwa, nie użyłem W na planty. Patrzyłem cały czas na tego Lucjana, a mnie biły planty. Ej, i oga... A, dziewięćset szesnaście damage'a od, od Zyry, od supporta. Mo- mocne jest to skurwysyństwo na linii. Lucjan nic nie musiał robić, nie? O!
Darius, Swain. Those names mean little to me.
Shut down.
I answer to myself.
Jeszcze Zyra tu wyłapała Yuumi w locie.
An ally has been slain.
Ginie od Ignite'a? Triumf go ratuje? No nie mów. Triumf go ratuje.
I feel most alive when I'm walking the line.
X D.
Okay, maybe I can never.
Nie mów, że ja... Dobra.
Last person I love.
You have been slain.
Okej, ginę od razu. Czekajcie, ej. A, bo wy słyszycie tą muzykę głośniej ode mnie. Okej, dobra, ja ściszę już. Czekajcie. Dobra, teraz jest dużo ciszej.
Born in Shurima, raised in Maybe I'll die in Demacia to make things interesting, huh?
An enemy has been slain. Shut down.
Powinna być dużo ciszej.
Ally has been slain.
Double kill.
Okej, teraz udało im się zabić. No i potem w miarę dobrym początku nic nie zostało. Teraz, teraz akurat się skończyła, nie?
Refugee. That label is where I draw my strength.
I nowa się zaczyna. Powinno być słychać.
An enemy has been slain.
A to chyba zależy od tego, czy ktoś ma na tym. Na głośnikach, czy, ale, czy na słuchawkach. Takie mam wrażenie.
I'm not built to win. I'm built to conquer.
Ja na przykład kiedyś tak miałem, że... Mm,
Your team has destroyed a turret. Shut down.
nice.
An ally has been slain. Enemy killing spree.
Dobra. Tak, to jest soundtrack z Detroit. No, niedobrze, niedobrze. Ale powiem wam, że na Zyrę strasznie ciężko jest.
Young.
Jak ona one-shotuje Yuumi na jedno combo.
I chose this life. And sure, someday it might get me killed. But till then, I'm unstoppable.
Your turret has been destroyed.
No tu wizję. No, może wyjdzie. Merkę?
Killing spree.
Zgarnęli Drake'a za to oni.
You have slain an enemy. An enemy has been slain.
Not sorry.
Ja potrzebuję chyba z trzech itemów, żeby zabijać tę Zyrę, bo ja muszę bardzo szybko robić na combo.
I value We're good partners.
Ale robimy turet za turet tutaj, tak myślę. Z jakim pasożytem bezużytecznym? Co ty gadasz? Super jest yy... Yuumi. Najlepsza postać w LoLu.
Not even
Nie odfleszowałem się. Jakbym jeszcze tutaj zdążył się odfleszować, yy, to przeżyłbym, nie?
Shut down.
Tak się zastanawiam, jak to jest jak ten? Jak to jest na R C? Jak Rammus ma W, nie odbija z zerki mojego damage'a, nie? Chyba nic.
An enemy has been slain.
Tak mi się wydaje. A, może Esensa na drugi, fajne pod Q, a chyba spasuje. Chyba, e, chyba Betek i potem Infinity. Na razie tak myślę.
People always ask about my weapons.
Jakby się flashował i dał R, to może byś...
Right hand blaze, left hand thorn. Vanquish on the back?
Danie R-ki, nie wiem, czy tu coś zmienia.
An ally has been slain.
No ja nie jestem jakąś bardzo dobrą Samirą.
Some steel, others bronze.
Mało gierek grałem nią.
Why not both?
Powiem wam tak. Przynajmniej Lucian <laughs> bardziej widuje. Jak się popatrzy na staty całego bota, co mamy? My pięć siedem, a oni pięć siedem. <laughs> U, remis.
Life's simple. Take the shot or lose the chance.
Dobra, Ramusik jest tam.
Your team has destroyed a turret.
Tattooed to celebrate.
An ally has been slain.
Okej, chyba muszę się wrócić. Oni mają Heralda, nie?
Has been destroyed.
Smu- smutno się patrzyło tutaj na Jaxa.
Ally has been slain.
Dobra, chodź kocie.
I care most about
Your turret has been destroyed.
Tego już nie zgarnął. Herald uderzy, ale...
depending on who gets on my nerves.
Down. You have slain an enemy. You have been slain.
To powinna być penta.
Has been slain.
Nie potrafię rzucać combo. Jeden autoatak, jednego autoataku mi zabrakło, prawda? Miałem A pod koniec? Wydaje mi się, że tak. Wydaje mi się, że A miałem pod koniec. Wiem, że combo zjebałem. No to było oczywiste. Tak się zastanawiam. Nie, bo nie mogłem, nie mogłem szybkiego rzucić w tym sensie, że autoatak E. Bo E rzuciłem do miniona, żeby dojechać tą Zyrę.
An enemy has been slain.
I faced worse.
Czy kolektor nie był lepszy na drugi? Hmm, możliwe, ale Betek i...
Those who followed the Ascendant burned away my home.
Betek, ja, ja bardzo, bardzo lubię Beteka, nie?
So don't expect me to follow anyone.
Betek wydaje mi się jednym z mocniejszych itemów w, w lidze teraz. To byłaby penta wtedy.
Don't mess with me!
Ale bez sensu, że piszesz combo, którego ja nie mogłem użyć w tamtej sytuacji. Jak ktoś jest poza zasięgiem mojego autoataku, to nie mogę. Autoatak Q, E, W, A. Nie mogę, nie? A ja tam zrobiłem tak. Najpierw rzuciłem E do gościa i chyba Q autoatak na nią. Tak mi się wydaje.
I'm the It's the difference.
Albo zginęła po samym Q.
An enemy has been slain.
Chyba zginęła po samym Q albo po samym autoataku.
Enemy killing spree.
Zastanawiam się, kto tu będzie plecy mi robił. Mamy Fiza obok.
Folks keep telling me to settle down.
Próbujemy.
<laughs>
O, co jest? No ja chyba ginę od niego. O, nie, nie miał erki?
An enemy has been slain.
LOL, nie miał erki. Ej, byłem pewien, że jestem martwy tutaj. Widzicie te heale? To jest to, co mi się bardzo podoba w Samirze, nie? Myślę, że to dla mnie najlepsza część tej postaci.
Only need one eye to hit my mark.
Staraj się najpierw zadać obrażenia z pierwszego W. Ale to muszę być w zwarciu, nie? A czekaj, a jak to jest? Aha, bo z W mogę... Stare... Czekaj, z W mogę rzucić W, a potem... Nie mogę rzucić Q. Mogę rzucić W w trakcie tego E i potem drugi stack W się uruchomi. Dobrze myślę? Czy ja chcę... Gram na Ramusa.
The Ascendant think they are
Ej, nie wiem, czy na trzeci tego... No, składam tego Lorda Dominika po prostu.
They are wrong.
Nie wiem, czy to jest dobre. Okej. Bo nie mogę rzucić Q w trakcie tego, więc to musi być E. Ale nie zawsze ktoś będzie w zwarciu, nie?
An enemy has been slain.
W, E, Q. Nie, nie mogę, czekaj.
Don't need
A, bo mogę rzucić... <coughs> mogę rzucić Q w trakcie E, prawda?
An ally has been slain.
Bo sprawdzałem przed chwilą, nie mogę rzucić W Q. Um.
Rampage. Killing spree.
I want to get
Shut down. Double kill.
Okej. Tu się udało.
Ace.
Virtues? Vice.
Dobra, ten heal jest zajebisty. Żadna postać w grze nie leczy się tyle, co Samira. I dlaczego ja mam tak dużo golda?
Destroyed a turret.
Co chwila, co się, co się nie wrócę, to kupuję jakiś po prostu cały przedmiot.
Danger runs in me.
Czy zaliczy all, jeśli dasz podczas W E Q i drugi tick W? To powinny być cztery T. Powinienem móc zrobić na przykład autoatak, W E Q i potem powinienem móc rzucić R-kę, jeśli dobrze myślę. Nie będą robili tego. No ja bym się... Mój błąd.
In every
Dobrze, że Yuumi została. Może nie dobrze. Pytanie... Okej, próbują walczyć to.
An ally has been slain. Shut down.
Chyba nie powinni próbować.
Ally has been slain.
I don't work. I swear.
Rampage. Double kill.
Prawie. Nie, by...
Been destroyed.
nie było najgorzej w tej sytuacji.
Down.
Ale nie miałem od razu ten... Czy ja w tym combo coś źle zrobiłem?
Your inhibitor has been destroyed.
Defnął? Chyba, chyba nie skończył przeciwnicy. Może uda nam się zrobić... E... Barona?
Destroyed.
No. No ją?
Enemy has been slain.
Tak, to powinien być baron dla nas, prawda?
An enemy has been slain.
Auto atak W E Q auto. Żeby... Żeby W zadało damage dwa razy. Ej, ale, ale czy w tym combo mój...
My mama taught me one lesson.
Moje W nie zadało dwa razy damage'a na Rammusa?
Isn't the scariest thing. It's a mother's
Auto atak W poczekaj aż trafi, mogłem za szybko rzucić. No i niedobrze.
Has been slain.
Okej, ale my, ma, my mamy barona.
An enemy has been slain. An ally has been slain. An enemy has been slain.
You have slain an enemy. You have slain an enemy.
Złapię go? Tak.
Double kill.
Kurwa, miniony.
Aced. Your turret has been
Czy jeśli bym poszedł na Drake'a, one kończyły, one skończyłyby, nie? Może nie. Ale otwieramy się na tego, otwieramy się na backdoora od nich. Chyba nie wrzuciłeś autoataku przed kom... Wydaje mi się, że wrzuciłem. Jestem na pięćdziesiąt procent pewien.
Indari was a great captain.
I dobra, ja odpuszuję mida, oni niech yy, zgarną Drake'a.
She taught me how to shoot. I taught myself how to kill.
Muszę być w takiej pozycji. Dobra, i on tutaj jest. Czy Rammus sam da radę skończyć? Nie, nie, jest tutaj.
I'm not built to win.
Super.
I'm built to conquer.
Uuu. Uuu. Jestem martwy.
Rampage. An ally has been slain.
Nieważne. Jednak nie jestem.
Double kill.
I on? <laughs>
Triple kill.
Okej, randomowy triple kill.
Lucky for you,
Ta postać jest tak broken. Ej, to jest, to jest powód, dla którego nie lubię Samiry. To jest naprawdę przejebanie mocna postać.
nothing.
Nie kupiłem nic przed walką, bo nie miałem na Infinity. Miałem dwa tysiące trzysta, jak wychodziłem z bazy.
Aced.
Chyba Death's Dancer... A... Dobra, nie będę. Kolektora pójdę.
Last person I loved thought I was too reckless.
Jesteś Samirą z Yuumi, to oznacza, że jesteś tankiem, to...
Their loss.
Może źle zacząłem ten? Kolektora? Może powinienem od kryta zacząć, żeby mieć dziewięćdziesiąt pięć procent?
The Empire values strength. I value style. We're good partners.
Myślę, że domyślicie się, dlaczego gram Samirą, a... A tytuł jest, że gram Nilą. Wierzę, że dacie radę.
Some choose steel, others bullets. Why not both? You're boring.
Nie możemy ten... Ee, siege'ować ich chyba. O! O!
The world five the desert.
Widzowie?
Pentakill.
Chyba, chyba mamy to.
Spawning soon. Your team has destroyed a turret.
Chyba mamy to. <laughs> Ja, ja, ja nawet nie mogę go winić. Trzeba być takim totalnym bobem, żeby grać SAMIRĄ.
Destroyed an inhibitor.
Pojebana jest ta postać.
Your team has destroyed.
Aurelion nie miał dawno żadnego nerfa.
Blood on the boots. The killer's a bit dull.
Hmm.
Victory!